Hej, witam w odcinku Zniszcz ten dziennik. I dziś jestem z moim kolegą Klaudią.
Kajtek!
Kajtek bez majtek. Żartuję.
Znają mnie przecież, mam konto.
No właśnie. On też jest na YouTubie. Nagrywamy do babci. Potem. Przepraszam, bo tu moja mama, więc... No. Sorry za moją mamę, ale moja mama nie wiedziała nawet, że my nagrywamy. <laughs> Więc taka mała osterka. <laughs> Jeszcze drobna. A, to tam. Spoko. Dziś będziemy robić odcinki z Zniszcz Dziennik, bo bardzo dawno nie było. To jest ten Kajtek.
A który?
Też ma na YouTubie, nagrywa tam MSP, w ogóle wszystko.
Za niedługo tam odcinki z tym, Springtrapem.
<gasps> Fajnie będzie tam.
Krzysiek.
Wiem, wiem. Krzysiek ma YouTube? On tam ci napisał taki piękny.
Nie, ale on ma taką ksywkę. Wiem, on się nazywa Magda Zielińska i mówił, że to nie on, ale ja wiem, no bo tak się nazywa jego mama. Psia to miał przed jedną.
Wiem właśnie.
Dobra, to co?
Spoko.
Nagrywamy.
No to robimy jeden zadanie. Może pierwsza ja. Spoko. <laughs> Zrobione.
Dużo robię?
No, wypróbuj rozmaite substancje znalezione w twoim domu. Napisz, co to jest. Stwórz motyw kolorystyczny. Może jakieś farby?
Albo kredki tutaj wsadzisz i tak dotkniesz tego i będziesz malować kółka.
No.
Żeby kredki wiesz co.
Albo poczekaj. Zrobię sobie ten super mix, co ty mi pokazywałeś.
Nie.
Aha.
Jaki?
Mix. Kredki.
A, że tak i kolorujesz, tak?
No.
Ja tego nie pokazywałem.
Nie?
Nie.
Przy niektórych zadaniach będziemy sobie pomagać, to proste.
Mogę też?
No. Tutaj. Dawaj to dokąd.
Pisak może też być? Albo nie pisak. Nie.
A ja tutaj namaluję coś, dobra? Czekaj. W te by, w te by. D. Byłem.
Narysuję twarz.
No.
I podam też link do jego programu, znaczy do jego jakiegoś tam odcinku z MSP.
Tam, no jeszcze niektóre jeszcze nie dałem jak ten,
A ty robiłaś jakieś nowe? Bo ja tam...
no ja właśnie robiłem nowe, ale no robiłem, będę jeszcze,
Ty robiłaś tą piosenkę, tak? No. Tam miałaś dziwny głos.
no wiem. No bo nieraz to tam mama przeszkadzała i tato, no i musiałem parę razy to nagrywać, no bo nie chciał nieraz się wrzucić.
A, tam pisałeś w komach, że nie chciał się...
No, ten. Dam już jeszcze dwa te, że te. Dobra.
<laughs>
Ja już. Dam jeszcze dwa odcinki, jak śpiewam, no ten. Jutra nie będzie i na obcy ląd.
A, no. No.
I jeszcze właśnie nagrałem parę odcinków z tym.
Weź nagrywaj MSP, bo ty miałeś ciekawe, ty tak zawsze.
Właśnie, zapomniałem.
Dobrze, więc
Za niedługo też będę nagrywać, jak gram w Simsy 4. Dobra, nie będę ci przeszkadzać.
zabiję cię. Przepraszam publiczności za nasze pogaduchy, ale strona wygląda tak. Chociaż kolorowa. No właśnie, chociaż kolorowa. Teraz Klaudek wybiera zadanie, teraz ty siadasz na krześle.
Weź tę książkę ze sobą pod prysznic.
Wiem, co trzeba chodzić. Możemy przyjść. Zaraz spotkamy się w łazience.
Nie.
Ale nie, że będzie się mył, ja będę tą książką... Dobra, damy na chwilę pauzę. Ja już to włączyłam. Dobra, jesteśmy w łazience. To jest w łazience, mam tą... Ej, na mnie, dobra? Weź na kamerę, na mnie.
Hello.
Teraz książkę weźmie. Może weźmy ten telefon?
A pod prysznic to raczej nie weźmiemy. Ale tak.
Dobra, umyjemy ją. Nakładamy najpierw książkę, przecież musi. <laughs>
Książkę pokażemy tu, bo za bardzo nie widać.
No. No, tak jest.
Yeah.
Może damy na chwilę pauzę, bo ja się boję o nagrywanie.
Kać.
Dobra. No i czas na szorowanie książki. Coś to nie wypada, ale super. Może więcej trochę mydła weźmy. Przecież nie myj to tak.
Dobra. Mydło przecieka.
Hej, ja tutaj myję tą książkę sobie ręce.
Co? No nie.
No, sobie poczekaj jeszcze raz.
Jej.
Jej. Potem tą książkę trzeba będzie wkleić. Tak jak. No i książka po umyciu wygląda tak.
Tak naprawdę kartka.
Cicho.
Dobra, pauzita. O Jezu. No dobra, zaraz.
To się nagrywa w ogóle?
No, tą książkę teraz będziemy suszyć.
Kartkę.
Cicho! I teraz ostatnie zadanie. I potem będzie taki temat inny. Czemu nie było tak dużo? Dobra, teraz ja losuję. Dobra, to jest ostatnie i tak zadanie. Powiedz dziennik... Nie, nie będę teraz wychodzić na dwór, bo za późno.
No, jeszcze z tabletem.
No, znaczy wychodziłam, ale spoko. <laughs> Znowu ta strona.
Konik.
O, ta strona jest zrobiona tak.
<laughs> Boga, mogę ja?
Nie, bo tam jest sekret. Sekret. Okej, tutaj ten dziennik ze wzgórza. Dobra, wyjdziemy na dwór. No, zaznaczymy sobie, bo ty już akurat będziesz szedł do domu.
No.
Dobra. Tu zaznaczę.
A teraz?
No! To jest strona 101, zapamiętasz?
No.
Wychodzimy na dwór.
1, 1. Iść do ciebie?
Co?
Iść do ciebie?
Po co? Strona 101 mam.
Dobra.
Turla.
Why?
Jejciu. Może te kartki trzeba zabezpieczyć.
No.
Dobra. Połóżmy gdzieś. Dzień dobry. Okej, wróciłam z drugiej stronie. Październiczek opadna. Ojej. A to ma być turlanie, tak?
Mhm.
Dobra. Staram się turlać. Wszystkie moje kartki.
Wiem. Chodź na chwilę, ty będziesz nagrywać, ja wiem, co zrobić.
Ale jak?
Czekaj, chodź.
Dobra, teraz będzie krótka kolej. Trochę zamrożony.
Masz.
What?
Ale bo trzymasz te kartki jakoś? Albo nie, dam radę.
No, to jest, może w każdej chwili zabraknie nagrywania, więc w razie czego to będzie. No. Poczekaj, przewieź dziennik.
Czekaj, na 101.
Jakoś wygląda jakoś.
Tam.
Ale to...
O, tak będzie lepiej. Teraz to jeden.
What the fuck? Jak poleciał, jak piramida strzelców.
I co? Zobaczymy, czy jest brudna.
Dobra, boję się. To jest strona sąsiada. O, jeszcze możemy ostatnie zadanie. Schowaj tą stronę w ogródku sąsiada. Albo nie, bo będzie przypał. Dobra, no to by było na tyle. Klaudek pozdrawia.
No.
Zapraszam na jego kanał. Może link będzie w opisie.
No strona się tak za bardzo nie pobrudziła.
Dobra, no to teraz daj ja tą stroną. Ostatni.
Trzymaj! Czekaj! Trzymaj!
Czekaj. Rzuć na podłogę! O, daj mi. Dobra. Spoko.
To co będzie ostatnie zadanie?
Znaczy, na razie to co? Turla idziemy. Tak? Już idziemy. Dobra. Pobrudziła się. Czyli w tym odcinku to by było na tyle. Papatki! Czerwona kamera.
Pa, pa!
No.